Kombajn X dziewięć jest wyposażony w zaawansowane aplikacje mobilne. Umożliwiają one zdalne zarządzanie logistyką w bardziej efektywny sposób i gromadzenie cennych danych dotyczących zbiorów na potrzeby długoterminowej analizy agronomicznej. W aplikacji mobilnej Operation Center można sprawdzać trwające prace polowe, wysyłać operatorom szczegóły zadań, wyświetlać lokalizację maszyn oraz wiedzieć, kiedy należy uzupełnić paliwo lub AdBlue. Możesz nawet zobaczyć obraz z wyświetlacza w kabinie w celu sprawdzenia ustawień i dokonania zdalnych regulacji. Po zakończeniu zbioru przez Kombajn X dziewięć jest również natychmiast dostępna dokumentacja polowa, którą można wysyłać bezpośrednio do klientów. Connect Mobile to dostępna w kabinie aplikacja, która pomaga operatorom lepiej zrozumieć i zarządzać wydajnością kombajnu podczas zmieniających się warunków zbiorów. Łączy się ona bezpośrednio z magistralą C A N bus kombajnu, wyświetlając w czasie rzeczywistym mapy plonów i strat w wysokiej rozdzielczości, a także inne kluczowe dane dotyczące wydajności. Dzięki aplikacjom mobilnym Kombajn X dziewięć przenosi zarządzanie zbiorami na wyższy poziom.